Arnold, czy ty zacząłeś prowadzić zdrowy tryb życia? Poznaj Arnolda. Ubieraj się, Arni, bo z takim ciałkiem możemy stracić całą naszą kobiecą widownię. Szukasz podobieństw między sobą a Schwarzeneggerem? Przynajmniej imię macie to samo. Będziesz musiał zacząć ćwiczyć, jeśli chcesz mieć takie ciało jak on. Zrezygnuj też ze swojej codziennej diety. Chyba że masz inny pomysł. Arnold, poważnie? Sterydy? Po pierwsze, to nielegalne, a po drugie, powtarzam, to nielegalne! Mięśnie składające się ze związków białkowych tworzą się dzięki mikrorozdarciom, które odbudowują się w ciągu kilku dni i sprawiają, że mięśnie są silniejsze i większe. Sterydy to substancje, które po dostaniu się do organizmu przekształcają się w hormony, które podwajają proces regeneracji, a jednocześnie drastycznie zwiększają objętość mięśni. Po zażyciu tak dużej ilości testosteronu w organizmie zaczynają zachodzić nieodwracalne procesy. Pojawi się trądzik, zmniejszy się wielkość jąder i pojawi się nieuzasadniona agresja. Chociaż będę wiedział, co i dlaczego ją spowodowało. Luzik, Arnold, przynajmniej coś innego ci się powiększy. Ten pseudozabieg jest idealny dla ludzi tak leniwych jak ty. W rzeczywistości stosowanie sterydów oznacza, że nie musisz nawet ćwiczyć, aby przybierać na wadze. Oczywiście spożywanie tak dużej ilości testosteronu zwiększy twoje libido. Niemal natychmiast zaczniesz żądać więcej uwagi fizycznej. Ej, Arnold, no daj spokój, no to już przesada. O, wstawiłeś swoje zdjęcie na apkę randkową? Gratulacje, ktoś cię polubił. Sądząc po jej zdjęciach, macie ze sobą wiele wspólnego. Jak chcesz ją zaskoczyć na pierwszej randce? Super, Arnold, jesteście dla siebie stworzeni. Dzień dobry, Arnold. Widzę, że nie obudziłeś się sam. Co? Boisz się, Arnoldzie? Zapomniałem ci powiedzieć, że testosteron wpływa na kobiety w specyficzny sposób. Pojawia im się zarost na twarzy, jak u mężczyzn, a ich głos staje się głębszy i bardziej szorstki. Nie pędź tak, to niebezpieczne. Twoje serce nie jest już w tak dobrej kondycji. Teraz nie trudno o zawał. Ale najgorsze jest to, że nawet całkowite odstawienie testosteronu nie usunie jego skutków. Staniesz się... Od czego zacząć? Proponuję specjalnego Suicide Burgera z Burger Kinga. 4 kotlety, 4 plastry sera i bekon. To 800 kalorii. A to frytki z maka.
Zawierają 19 tajnych składników. Arnold, jedz! Jeden kotlet z burgera może składać się z części pochodzących od 100 różnych krów. W sumie dla przemysłu fast foodowego zabija się rocznie 50 milionów krów. Skończyłeś już? To wypij kolę! Celowo jest darmowa, bo zaostrza apetyt. Na szczęście, aby zaspokoić twoje pragnienie, w 120 krajach na całym świecie otwarto już 39 tysięcy McDonaldów. A w Wielkiej Brytanii resztki oleju z frytek napędzają ciężarówki. W ciągu ostatnich 20 lat liczba osób z nadwagą wzrosła trzykrotnie. Lepiej spasuj, Arnold, bo przy takiej diecie twoja masa ciała będzie wzrastać o 10% co miesiąc. A to doprowadzi do... Arnold, już dość! Masz teraz cukrzycę typu drugiego. Cierpisz na depresję, a twoje naczynia krwionośne są pełne tłuszczu. W każdej chwili możesz mieć atak serca! Fast foody są niezwykle wysokokaloryczne i praktycznie pozbawione witamin i minerałów. Radzę szybko przestawić się na zdrowe, domowe jedzenie, bo źle skończysz. No super. Jestem dumny, Arnold. Mogę wpaść do ciebie na kolację? OMG. Arnold, co ty najlepszego zrobiłeś? Pieczony prosiak? Ciasto z czekoladą i karmelem? Nie tak miałeś gotować. Tu nie chodzi tylko o to, żeby nie jeść fast foodów. Chodzi o każdy rodzaj wysokokalorycznego żarcia i o twoje przejadanie się. Hej, Arnold! Wszystko w porządku? Przez ten dodatkowy ciężar twoje kości są bardzo obciążone. Obliczmy twój wskaźnik masy ciała. Przy 152 cm i 93 kg twoje BMI jest powyżej 40. A to otyłość trzeciego stopnia, stary. Potrzebujesz pomocy? Zadzwoń pod ten numer. Moi kumple zabiorą cię w niezwykłe miejsce. Tu w zaledwie kilka minut wypompują z ciebie cały tłuszcz. No wyglądasz świetnie. O nie. A cóż, obwisła skóra będzie ci przypominała, żeby nie dokonywać już głupich wyborów. A co do tego tłuszczu, który z ciebie wyjęli, na czarnym rynku niektóre firmy kosmetyczne płacą od 15 tysięcy dolców za kilogram tego towaru. No więc, Arnold, przyjacielu.
Arnold, ktoś tu chyba miał szaloną noc. I coś mi mówi, że w głowie teraz bałagan, jak w tym twoim pokoju. Serio? Zupełnie nic nie pamiętasz? Arnold, to się naprawdę stało? Wczoraj wieczorem zostałeś wreszcie prawdziwym mężczyzną? Gratulacje, Arnold, to twoje pierwsze zachlanie ryja. To gdzie twój ząb? Coś ci świta? Nie? Nic? Zupełnie? Arnold, może nie wiedziałeś, ale zbyt duże spożycie alkoholu prowadzi do niepotrzebnej agresji. I z pewnością słono za nią zapłaciłeś. O, znalazłeś rozwiązanie. Czas wziąć aspirynę. A, nie, czekaj. Zapomniałeś uzupełnić apteczkę. Ale szczerze, Arnold, te wszystkie kłopoty są tylko w twojej głowie. Woda mineralna? Cudowna rzecz. Jesteś odwodniony. Musisz tylko uzupełnić brakującą wodę w swoim organizmie. Co to za jacuzzi? Całkowicie rozumiem, jeśli po ostatniej nocy chcesz skończyć z piciem. Ale nie wody! Chyba nie myślałeś, że tak łatwo uwolnisz się od kaca? Zadzwońcie po Spielberga, mamy pomysł na nowe szczęki. Co jest, Arnold? Dzwonisz po karetkę? A, chcesz naładować baterię pyszną pizzą. Ale zapomniałeś o jednym. O oddechu po wódzie. Są to produkty rozpadu etanolu, które pojawiają się w organizmie po tym, jak wątroba je przetworzy. Jeden z nich, kwas octowy, ma szczególnie nieprzyjemny zapach. Ej, Arnold, wciąż chcesz spać po jedzeniu? Niestety zapomnij o śnie. Po spożyciu alkoholu funkcje móżdżku są ograniczone. I jak tylko zamkniesz oczy, móżdżek przestaje mieć wystarczającą ilość danych do orientacji w przestrzeni i zaczyna przekazywać uszkodzone dane do kory mózgowej. Przywitaj się z zawirowaniami. Biedny Arnold, aż mi przykro na ciebie patrzeć. Pozwól, że dam ci małą radę. W tej chwili uratuje cię gorący kubek herbaty. Otul się ciepłym kocem, śpij tak twardo, że żaden książę nie dobudzi cię pocałunkiem. Arnold, mówiłem, że to pomoże. Gratulacje z okazji drugich urodzin. Pamiętaj, Arnold, za każdą maską radości kryją się naprawdę paskudne rzeczy. Ej no, a to już twoja wina. Teraz będziesz jadł tylko surowe mięso. Jak mięsożerca. Czujesz, jak szybko wzrasta twój poziom adrenaliny i agresji? Oczywiście będzie ci trudno przeżuwać, bo ludzkie zęby nie są przystosowane do surowego mięsa. Lepiej pokrój je na małe kawałki, jak starożytni Mongołowie. Najsłynniejsze danie z surowego mięsa, tatar, został nazwany po nich.
Bez zbóż, warzyw i owoców zatrzyma się przepływ glukozy, która napędza twój organizm. Twoja wątroba zacznie przetwarzać zapasy tłuszczu, aby zaspokoić potrzeby energetyczne organizmu, a ty stracisz na wadze, aż do 5 kg na tydzień. Stosuje się do takiego jedzenia, poczujesz przypływ energii i siły fizycznej. Powodem jest zwiększony poziom testosteronu i witaminy D. Nawet sam Bruce Lee, przygotowując się do walk, popijał pyszniutkie smoothie ze świeżego mięsa. Nasi starożytni przodkowie jedli surowe mięso, lecz ich życie zmieniło się na zawsze, gdy nauczyli się rozpalać ogień i zaczęli gotować. To skróciło o 2/3 czas potrzebny na trawienie. Wykorzystanie energii przeniosło się z żołądka do mózgu, a to wywołało rewolucję poznawczą. Ludzie zaczęli myśleć bardziej abstrakcyjnie i rozwinęli złożone języki. W rezultacie rozwinęła się nowoczesna cywilizacja. Więc jedz, Arnold. Jedz. A wkrótce będziesz miał IQ jaskiniowca albo supermodelki. No w sumie identyczne, nie? Wygląda na to, że Arnold ma kłopoty. Dzień dobry, Arnold! Widzę, że nieciekawie zacząłeś dzień. Nie sądziłem, że to powiem, ale żal mi cię, Arnold. I znam kogoś, kto pomoże. Doktor Joe ma sekretny przepis na złagodzenie bólu. Ale wy, rudzielcy, potrzebujecie więcej znieczulenia niż inni. A to przez gen, który barwi włosy na rude. Nasze ciała składają się z bilionów komórek. Aby mogły one ze sobą współdziałać, w błonie komórkowej znajdują się specjalne białka, kanały jonowe. To takie bramki dla zmysłów. Dzięki nim czujemy ciepło i zimno, zapach, smak, a także odczuwamy ból. Możesz jeść dużo czekolady, Arnold. Według badań czekolada może powodować bóle głowy. Być może ta wada ci pasuje, bo nigdy nie odczuwasz bólu fizycznego, który muszę ci zadawać. Ale nie masz co świętować. Ból może też być emocjonalny. A więc uwaga! Na przykład nieodwzajemniona miłość. Tego typu bólu doświadczają ci, którzy sprzedali bitcoiny w 2015. Arni, przyjacielu, rozchmurz się! Nie czujesz bólu, a to może podkreślić twoją indywidualność. Możesz choćby wsadzić sobie diament w czoło, tak jak słynny raper Lil Uzi Vert.
Na świecie są ludzie, którzy w ogóle nie odczuwają bólu. Jest to konsekwencja defektu w genie SCN9A. Takie osoby czują zimno i ciepło oraz dotyk, ale nie otrzymują sygnałów bólowych. Arnold, serio chcesz się bić z facetem Tagai za ten pocałunek? Pamiętaj, Arni, że nieodczuwanie bólu nie daje ci nieśmiertelności. Jak najszybciej musisz iść do szpitala. Widzę, że wciąż jesteś tym samym leniem, więc skoro nie czujesz bólu, wystarczy zwykła taśma. Ups, działanie leku doktora Joe się skończyło. Witaj z powrotem w normalnym życiu, Arnold!
The next morning.
Witaj, Arnold! Hej, widzę, że nocna impreza piwna okazała się wielkim sukcesem. Ale nie zapomnij, rano masz konferencję z youtuberami poniżej 60 IQ. A jeśli się spóźnisz, twoja kariera dobiegnie końca. Nie ma czasu na toaletę. Musisz wytrzymać, kolego. Pęcherz spokojnie pomieści od 150 do 200 ml płynu. Ale po 400-500 ml poczujesz pewną presję. Musiałeś dużo wypić. Wygląda na to, że szef jest w złym humorze i na pewno nie pozwoli nikomu robić przerw na toaletę. Płyn jest wchłaniany przez nerki, a następnie schodzi przez moczowód do pęcherza moczowego. Pewnie czujesz się trochę zestresowany, Arnold, bo teraz musisz trzymać go za pomocą mięśni. Radzę się nie śmiać, Arnold, ani kichać, ani kasłać. Coś takiego luzuje mięśnie i możesz zacząć przeciekać. Hurra! Przerwa! Jesteś uratowany. Przeciętny człowiek sika od 6 do 8 razy dziennie. O, nic z tego, Arni. W czasach starożytnych dozwolone było załatwianie się w miejscach publicznych. A podział toalet na męskie i damskie nastąpił dopiero w 1792 roku. Dobra, przerwa się skończyła, kolego. Teraz twoja kolej na prezentację. Jeśli trzymasz mocz przez dłuższy czas, ściany pęcherza mogą się rozciągnąć, dzięki czemu możesz utrzymać jeszcze więcej siusiu. Ale to może być niebezpieczne. Bakterie i kwasy w moczu mogą cofać się do nerek, powodując zapalenie pęcherza i odmiedniczkowe zapalenie nerek. Wygląda na to, Arnold, że wszyscy popierają twoje niezadowolenie z polityki firmy. Dawaj, Arnold! Wiem, że jeszcze trochę wytrzymasz. Jeszcze tylko 50 rozmów i jesteś wolny. No dobra, to by było na tyle. Pora iść do domu. A tobie, Arnold, radzę nie wykonywać gwałtownych ruchów. Tak pełny pęcherz w każdej chwili może pęknąć. Tak, prawie jesteś w domu. Teraz pozostaje tylko przetrwać poranny szczyt. Poruszaj się powoli. O nie! Wygląda na to, że to twój sąsiad nadchodzi, Arnold. Wiesz, facet, który lubi przytulać każdego na powitanie. Uhuhu, niedobrze.